27 Mateusz Bartków, 4 Łukasz Furtak, 28 Michał Mikołajczyk, 2 Damian Łanucha, 7 Marcel Kotwica, 8 Ifeanyi Uwakwe, 14 Kamil Łączek, 10 były zawodnik Radomiaka Katowice. Niezbyt pewnie Bartków przejmuje Cupriak, uderzenie, bardzo pewnie broni Andrzej Sobieszczyk, ale dobry strzał, dobry pomysł, ładny strzał, taki kąśliwy, nieprzyjemny dla bramkarza. 35. minuta, byłoby pięknie. Sulkowski! Sulkowski! Gola nie ma. Jednego z liderów, absolutnie jednego z najlepszych zawodników Puszczy Niepołomice. Kotwica, strzał na bramkę, piękna interwencja. Pewny w bramce Adrian Szady. Tarnowski, no wreszcie szansa na kontratak Radomiaka. Pokazuje się Stąporski, wpada w pole karne, ma dużo miejsca. Stąporski! Wprost w bramkarza, faulowany jeszcze Sobieszczyk. Szkoda tej sytuacji. Rzut wolny dla Puszczy. Domański, Domański precyzyjnie i minimalnie obok lewego słupka bramki Radomiaka. Żurek, strzał na bramkę, no ładnie to wymyśliła Puszcza, to była dobra akcja, kilka składnych. Jest znowu Domański, troszkę dzisiaj mało widoczny Matie Bemba. Oj, tutaj groźnie się robi cały czas w ataku Puszcza Niepołomice. Słupek i drugi słupek, czy będzie gol? Nie ma, ratuje sytuację Michał Grudniewski, coś nieprawdopodobnego. Do przodu Zagórski, też młodzieżowiec, ale dobrze dzisiaj wygląda na prawej obronie, dużo zamieszania robi po tamtej stronie boiska. Uwaga, groźnie, Gajewski jeszcze tutaj zamyka akcję. Żurek broni Szady. Kolejny raz piłka w rękach. I końcowy gwizdek sędziego Marciniaka 0-0. Takim wynikiem kończy się to hitowe, przynajmniej teoretycznie, spotkanie Zielonych z Puszczą Niepołomice.